Witajcie, witajcie. Kolejna odsłona Krypto Bros. Dzisiaj zainteresujemy się platformą Metaverse, o której mówiliśmy wiele razy na tym, na tym kanale. Jest to największa platforma, jeśli chodzi o Metaverse, budowana przez prawie dwadzieścia lat, używana przez milionów użytkowników, o której tak na dobrą sprawę w krypto nikt za wiele nie wie i nie mówi, ponieważ ona dopiero będzie wchodzić w świat krypto, ale w świecie poza krypto istniała i działała bardzo, bardzo długo. Ale po kolei. Zaczniemy od najświeższych informacji, bo działo się w krypto. E, ostatnich parę dni, jak tradowaliście, to na pewno poczuliście ból, bo jeden dzień był max do tyłu wywindowany, następny dzień był max do dołu wywindowany, także no, można było naprawdę dużo pieniędzy stracić. Na szczęście mi udało się uniknąć jakichś tam większych błędów. Tak, pamiętam shorta na P Y T, który poleciał w górę. Na szczęście wczoraj mi się tego shorta udało zamknąć, bo jak wszystko spadało, to to P Y T nie za bardzo chciało spadać, spadło do trzydziestu centów, także myślę, dobra, wyjdę sobie za te trzydzieści centów, to mniej więcej tyle, po ile wszedłem. I oczywiście to kupiłem sobie bit, bit, BitTensora, ponieważ wczoraj BitTensor był w dół dwadzieścia procent. dwadzieścia procent w dół na takim fajnym projekciku z A I, to się opłacało. A co ciekawe, jak napisałem wam w komentarzach, później może wam pokażę e, moje pozycje, e, to wszedłem właśnie w shorta na P Y T jeszcze raz, ale tym razem za cenie, cenie około prawie czterdziestu sześciu centów, który sobie w miarę dobrze radzi. Także nie jest tak źle. Wiem, że tam były komentarze, jak tam twój short. <laughs> To, co wam pokazuję, jak można podjąć decyzję, jak można wejść w rynki i dlaczego wchodzimy w te rynki, to oczywiście to nie zawsze zadziała, ale jest większe prawdopodobieństwo właśnie, że to zadziała niż nie, ponieważ opieramy się tutaj na fundamentach. Ten P Y T jest nadal przeceniony moim zdaniem, ale zrobiłem większy research, okazuje się, że to jest dość dobry projekt, więc no, no nie zależy za długo, za dużo ciągnąć tego shorta, no bo jesteśmy w rynku byka, więc jak to tutaj mówią w rynkach finansowych, że rynek może być dłużej nieracjonalny niż twoje konto może być rentowne, tak? Czyli nawet jeżeli jesteśmy fundamentalnie po dobrej stronie, no rynek może, ten P Y T może dojść do trzydziestu czterdziestu miliardów wyceny, zanim spadnie, no bo to jest właśnie, tym bardziej w krypto takie ceny, takie rzeczy mogą się dziać. No a najważniejsza informacja, no jak wiecie, C Z, założyciel i, i prezes Binance, e, no utargował, a, albo no, musiał się zgodzić, żeby móc działać w Stanach, żeby Binance mogło działać w Stanach. E, po, po, postanowił zrezygnować z kierowaniem Binance'em, zrezygnować z Binance'u, zapłacić osobiście pięćdziesiąt parę milionów, a Binance zapłacić karę czterech miliardów dolarów. Tak właśnie oto Departament Sprawiedliwości w Stanach robi pieniądze.
Department of Justice, czyli Ministerstwo Sprawiedliwości na naszemu. E, no i C Z mówi, że nie będzie tutaj zaczynał nowego startupu, będzie raczej, e, zajmie się raczej inwestowaniem, inwestowaniem w biotechnologię i oczywiście w blockchain i krypto. Mm, jak to będzie, co to będzie, e, czy to jest po prostu jego ruch, żeby się odczepili, a, a swoje w Binance będzie robił, to nikt nie wie. On jest w Chinach, Stany są w Stanach, także no ale zapłaci, zapłacił, żeby mieć święty spokój, żeby Binance mógł się rozwijać, chyba o to chodzi. E, I więc tyle, tyle z tej informacji. E, tu chciałem jeszcze zobaczyć jedną rzecz, wam pokazać. Mm, tu jak włączycie sobie na YouTubie, polecam kanał Metaverse Explorer.
Hello, hello, my Star Atlas family.
Metaverse Explorer jest to kanał poświęcony, jest to w ogóle gilda. Ten gościu założył gildę e, Star Atlas. I co on tutaj twierdzi, to ci, co posiadają, tak już przy okazji, jak mówimy o Pyth Oracles, o, tej, o tym projekcie Pyth, e, ci, co posiadają statki w Star Atlasie, to będą mogli, uwaga, albo po prostu dostaną airdrop, czyli zrzut tokenów Pyth, czyli po prostu dostaną token P Y T H, Pyth, Pyth Oracle, e, zrzut do waszego portfela za to, że macie e, statki w Star Atlas. Co jest fajne, podoba mi się, zaczyna Solana, cały ten ekosystem współpracować e, tak w stronę lepszego dobra, czy jak tam powiedzieć, po prostu zaczynają te projekty z sobą chyba współpracować, bo żeby Oracle zrzucało tokeny ludziom, którzy posiadają, posiadają statki w grze. E, nie wiem, mi się podoba. Ja mam shorta na Pyth, dostanę za darmo na spot, także super, super sprawa. Także to jest dobra informacja. Mm, Binance chyba jako jedyny tutaj dzisiaj jest w dół. W ogóle jak popatrzymy na rynki, e, to gdzie te nasze rynki? No to <laughs> dzisiaj jest niesamowity dzień, wszystko w górę. Bitcoin prawie trzydzieści osiem, Ethereum prawie dwa tysiące sto. Mm. Popatrzmy sobie na... O tutaj. Na TradingView. A tak w ogóle, jakbyście chcieli, chcielibyście dobry program do... Dobry program do, do, do wykresów, dobry program do ogólnie e, tradowania, e, bo po co macie płacić za wykres i za coś do kupowania, do kupowania, a tutaj do grania na giełdzie? Możecie mieć wykres, e, bardzo dobre wykresy TradingView. Teraz jest Black Friday w Anglii, wszędzie na świecie chyba wyprzedaż. Można kupić premium za siedemdziesiąt procent zniżki, a ten już dobry Pro można kupić za bodajże trzydzieści procent zniżki. Także jak najbardziej polecam. Oczywiście wrzuciłbym linka do, do, żebyście przeze mnie kupowali, ble, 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 dostanę tam jakieś grosze, ale nie chce mi się, więc po prostu sobie kupcie, jak chcecie, jak was to interesuje. Naprawdę nie znalazłem do tej pory żadnego ciekawszego tutaj, e, jeśli chodzi o wykresy i wskaźniki i tak dalej, oprogramowania, także no, TradingView to jest to, co używam, zresztą widzicie na moich filmach, na każdym praktycznie filmie zaglądamy na jakieś wykresiki. Pyt jest za czterdzieści dwa. E, nie wiem, czy widzieliście moje komentarze, ja wszedłem za około czterdzieści pięć centów, także wszystko dobrze działa, wszystko dobrze wygląda. No dzisiaj przypompował strasznie Pyth, więc ja tak mówię, nie mam tego, no a może zarzucić drugi raz. Co prawda wszystko pompowało w górę, ale na szczęście Pyt już nie pompuje. Ale miał prawie sześćdziesiąt procent dzisiaj w górę, czy, czy, czy pięćdziesiąt procent w górę, także, e, no ma z czego spadać, że tak powiem. E, tym bardziej, że teraz Pyth, jakbyśmy zerknęli, e, gdzie ten Pyth, po ile Pyth teraz jest? Wycena, uwaga, wycena Pyth jest sześćset czterdzieści milionów dolarów, piętnaście procent, e, wszystkich tokenów, a wszystkie tokeny, czyli wszyscy fully diluted, tak jakby nasze, jakby V C by również zrzucili na rynek, to cztery i trzy miliarda. cztery i trzy miliarda. Daje to Pyth Network pozycję numer bodajże siedemdziesiąt parę na Coin, CoinMarketCap. Nie widzę tutaj, a zresztą przestawię siebie na dół trochę. O. E, no nie wiem, co o tym myśleć, ale zobaczmy sobie kategorię. Zobaczymy na kategorię i zejdziemy. E, tak w ogóle, jak oglądacie mnie na YouTubie, to kliknijcie tego lajka, zasubskrybujcie na kanał. E, pamiętajcie, że po dziesięciu minutach, jak jesteście na TikToku, również zasubskrybujcie, łapkę w górę. E, na TikToku po dziesięciu minutach się przerzucamy na YouTube, bo dzisiaj będzie dłuższy film. Dzisiaj będzie dłuższy film, dzisiaj będzie dość dużo wiadomości. E, zerkniemy na rynek i no właśnie będziemy dogłębnie dzisiaj analizować ten, em, ten Metaverse Utherverse, bo o Utherverse dzisiaj jest mowa. Mm, bo na pewno nie wiecie wiele o tym Utherverse, bo nie chciało się nikomu szukać. Mi też się nie chciało, ale w końcu się za to wziąłem. E, naprawdę wygląda, wygląda porządnie, więc zalecam pozostać do końca, jak przejdziemy do samego sedna tego filmu. E, no ale taki wstęp, zwłaszcza gdy wszystko pompuje, jest fajnie, to się trzeba pocieszyć trochę, bo jutro może być wszystko czerwone. Ostatnio tak się dzieje, dlatego tak ciężko się gra. Dlatego ja nie wchodzę już na razie na giełdy. Dzisiaj otworzyłem dodatkową pozycję na Rollbit. E, a tak w ogóle, mm, polecam grać na Drift. E, a jeszcze wrócimy do tego. A dobra, tak jak ja będę pokazywał swoje pozycje, to będziemy gadać o Drift. E, przede wszystkim grajcie na Drift tylko dlatego, że będzie tam zrzut tokenów. E, ja się przerzuciłem z M E X C, ze scentralizowanej giełdy na to, e, ponieważ właśnie na Drift, albo dobra, to przejdźmy na to Drift. E, ponieważ właśnie na Drift, mm, gdzie jest ten Drift? O, ponieważ właśnie na Drift, drift kropka trade, e, będą, no przecież byłem połączony, e, będą, mm, Ja się tutaj chwilę rozłączę, się podłączę pod portfel. Drift współ, że tak powiem, finansował Anatolij i jego partner. Oboje założyli Solanę. Oprócz tego mają dobrych inwestorów. Oprócz tego można tradować bez potwierdzania portfelem dzięki właśnie integracji z Phantom Wallet. Naprawdę fajny protokół. Główny protokół, mi się wydaje, że to będzie derywatywy. Główny protokół derywatyw na Solanie. Nie ma tokenu, ale będzie zrzut tokenu prawdopodobnie dla użytkowników, więc ja według, według, no bo sugerowałbym tutaj się pobawić, pootwierać pozycje nawet super małe na super małej dźwigni, żeby tylko było coś tam, że integrowaliśmy się. Tam jest jakieś, jakieś loterie są dodatkowo. E, więc polecam. E, no, z kilku portfelów na pewno. Mam tutaj, jak mówiłem, longa na Ethereum. Dobrze sobie radzi, ponad tysiączek tutaj jest. No i jest ten P Y T short e, założony dzisiaj. E, ten short też sobie na razie dobrze radzi. Zobaczymy, podtrzymamy. Tak około czterdziestu pięciu centów mam tutaj wejście. Średnia cena, bo wszedłem troszkę wyżej i później dodałem. Wydaje mi się, że na zero trzydzieści dziewięć jest dobry moment, żeby dodać też, jak tam przejdziemy, bo w zero trzydzieści dziewięć się godzinny parabolik zmieni w stronę w dół. Mamy silny rynek, ale jeżeli ten P Y T będzie wykazywał słabość, to, to czemu nie dodawać, nie? Także no i platforma naprawdę fajnie wygląda. Tu widzicie, wykresiki są, w ogóle wykresy są bezpośrednio z TradingView, prawda? Wszystkie te ciekawsze aplikacje mają wykresy z TradingView, więc jak najbardziej polecam. Macie tutaj dużo, też mi się nie chce linka wkładać, może wam wrzucę pod filmem, jak chcecie, możecie używać. Też możecie tutaj zobaczyć, jakie są, jakie są rynki. Jest dość dużo rynków, cały czas dodaję te rynki. Jak P Y T dodali, to od razu się przerzuciłem tutaj. Nawet Bonk jest, Bonk dwadzieścia pięć. Ten Bonk cały czas idzie w górę na masakra. Sprzedałem tego Bonk, <laughs> miałem za darmo zrzut, ale ten, ale no to jest meme na, na Solanie jako jedyne główne, także to możesz trochę podpompować. No i, i tak wygląda ta platforma. Naprawdę dobra. E, dwa powody przede wszystkim, które przerzuciłem się na tę platformę, to wiadomo, pierwszy, ponieważ e, będzie zrzut, a drugi, no mam telefon Solany, czyli mogę bezpośrednio na telefonie tutaj grać. Mm, także no jest mi też prościej, wolę w sposób zdecentralizowany grać, niż tam trzymać moją kasiorę na jakichś tam scentralizowanych giełdach, tak? Dobra, idziemy dalej.
O czym dzisiaj jeszcze mieliśmy mówić? O Star Atlas. Mówiliśmy, że będzie zrzut tokenów P I F. BitTensor. Jeszcze chciałem pokazać Wam. BitTensor, czyli właśnie T A O, czyli ten silnik, ta, ten, ta moc obliczeniowa dla całej tej, tej, tej całej technologii A I. On jest na Polkadot. Nie wiem, czy się bawiliście tutaj tym portfelem Polkadot, on jest trochę oporny, ale jak już się przyzwyczaicie do niego, to tam w Active Networks na samym dole, na samym dole jest taka zakładka Active Networks i jest BitTensor osobno. Także możecie z giełdy scentralizowanej, z M E X C zazwyczaj, bo to na M E X C głównie się kupuje tego BitTensora, wrzucić sobie i BitTensor płaci dwadzieścia procent stakingu. Um, tutaj macie nawet bittensor kropka org informację, jak stakeować. No mi się jeszcze nie udało, bo tutaj są takie opcje, których ja nie widzę na swoim portfelu, szczerze mówiąc. Ale porównanie, założenie tutaj walidatora, a po prostu wrzucenie na staking to jest parę procent tylko różnicy. Za stakeowanie płacą dwadzieścia parę procent, za walidatora też dwadzieścia parę, ale tam jest cztery pięć procent więcej, więc nie wydaje mi się, nie wydaje mi się sensowne kombinowanie, po prostu mieć te tokeny, kupić, wrzucić na dwadzieścia procent stakingu i niech to sobie rośnie. No ale mówię, to trzeba zrobić przez Polkadot J S portfel. To musicie się pod, poduczyć, jeżeli nie umiecie. Na YouTubie pełno filmików na pewno jest. Ja tego nie będę robił, bo nie mamy na pierdoły czasu. My tutaj szukamy pierdoły, szukamy pierdoły, <laughs> szukamy, szukamy okazji. Ale jak widzicie, po bittensor kropka org jest informacja, jak wrzucić swoje bittensory, czyli tokeny T A O na staking i zarabiać te dwadzieścia parę procent w sposób pasywny. Siadamy, leżymy, odpoczywamy. To jest też, to, to był też jeden powód, jak zobaczyłem, że to jest prawie dwadzieścia procent, e, że zamknąłem tego shorta na pyt i dzięki temu uratowałem sobie tam z siedemset dolarów e, i wrzuciłem na, na BitTensora, bo chciałem mieć troszkę więcej, a był tańszy, dokupić sobie troszkę więcej, żeby mm, no, mieć jak najwięcej zastejkowane i dostawać ten pasywny, pasywny, pasywny zysk. Dobra, przejdźmy już w końcu do, do mięsa tego filmu, czyli do Utherverse. Utherverse kropka i o jest. Jest fajna opcja. Oczywiście mówiłem Wam, pamiętacie, jeżeli macie konto, bo założycie konto na, konto na republic kropka com, to jest możliwość, żeby po prostu tam kupić, zainwestować w Utherverse. No ale tam nie wiemy, jaką dostaniemy cenę. Oni tam twierdzą, że no nie będzie to cena wyższa niż siedemdziesiąt milionów wycena całego projektu. No ale po tym, jak dostałem Islamic Coin przy wycenie pięciu miliardów, to już zaczynam wątpić. A tutaj, popatrzcie, jest presale Jest presale membership w tym Utherversie, czyli członkowska, członkostwo. I co ciekawe, jak kupujecie to członkostwo, to raz, że będziecie mogli chodzić, używać tego metaversu, uczyć się i tak dalej, i integrować, i w ogóle próbować, jak ten nasz przyszły internet będzie wyglądał, uczyć się czegoś nowego, to dostaniecie, uwaga, zrzut tokenów. Czyli z każdym zakupem, sobie klikniemy na Learn More, z zakupem tutaj tego, tego członkostwa dostajemy tokeny. I tutaj mamy osobiste. Na jeden rok, dwa, trzy lata członkostwo, popatrzcie, jeden rok V I P, dwieście dolarów płacimy, dostaniemy tysiąc tokenów U T E R. I dostaniemy tam jakieś możliwości, jakie możemy robić i tak dalej, nie? Tu jakieś ultra V I P, to sobie przejrzyjcie. Bo no naprawdę ciekawa sprawa, jest czas bodajże, żeby to za-, załatwić do, do, do stycznia, jeśli się nie mylę. Czy do stycznia jest w Republic, już jakoś tak, już nie pamiętam. Także nie, nie, nie trzymajcie mnie za słowo, bo nie jestem pewien, jak długo ta presale będzie trwać. No ja tu myślę, żeby sobie kupić biznes. Biznes na rok za tysiąc pięćset, więc dawać krypto do góry, bo nie mam pieniędzy, ale jak pójdzie do góry, to można by kupić. No i wtedy można tworzyć sobie jakąś oddział swojej firmy i coś tam działać, a nuż coś się da w tym, w tym metaversie zarobić. E, zobaczcie na grafikę, naprawdę jest super zaawansowany. On jest budowany na, nie na Unrealu, tylko na tym drugim. E, Unity, Unity właśnie, na Unity jest budowany. Jest naprawdę, naprawdę, naprawdę fajny. A sobie poczytajmy, zobaczymy sobie, co tutaj, co tutaj mówią. E, więc w ogóle ten założyciel Schuster, on tutaj jest, e, on tutaj jest w ogólnie w metaversach. O, nie działa, super. W metaversach jest już dobre x lat. Czekajcie, coś mi tu nie chce działać. Na P C działa, tutaj nie działa, nie wiem czemu. A już mi nic nie działa. Dobra, wejdźmy od nowa. Utherverse, a ja, dobra. O. Budowany jest ten metaverse przez dziewiętnaście lat. siedemnaście lat, patrzcie, piszę nawet siedemnaście lat. Po raz pierwszy to będzie połączone z blockchainem. Wygląda niesamowicie.
I co ciekawe, tej platformy ich, tak twierdzą, nie znalazłem nigdzie faktów poza kilkoma tam gazetami, w sumie dobrymi gazetami, bo, bo dość, dość znanymi to potwierdzają te dane. Mają oni, te metaversy na ich platformie są budowane przez różne firmy w różnych celach i ponoć mają już, jeśli chodzi o użytkowników, to użytkownicy idą w miliony. Także no byłoby, byłby to obecnie i jest chyba obecnie największy, największy metaverse użytkowany na świecie, który dostanie super upgrade'a blockchain i w ogóle Unity grafikę. Mm, więc naprawdę wydaje mi się, że jest tutaj jest tu coś wielkiego. Taka zagrywka, jaką mamy na, popatrzcie na właśnie Metaverse, taki, taki Utherverse, zagrywka na A I, czyli Render i BitTensor, szybki blockchain Solana, kolejny blockchain, który jest bardzo ważny w portfolio Avalanche. Dlaczego? Bo Avalanche to są gry i Avalanche to jest, uwaga, będzie prawdopodobnie główna, mm, główna tutaj platforma do, do Real World Assets, czyli przerzucania aktyw z, z tego z, z, ze świata rzeczywistego, czyli akcji, e, obligacji na właśnie mm, reprezentację tego wszystkiego w, na blockchainie i to prawdopodobnie będzie Avalanche, a przez to, że Avalanche ostatnio, tydzień temu bodajże, podpisał umowę z J P Morgan, że oni ich całą platformę zwaną chyba Onyx wrzucają na Avalanche, więc to są wielkie, wielkie wieści, jeśli chodzi o blockchain Avalanche. Nie przypom-, nie wspominając już faktu, że współpracują oni z rządem brytyjskim, żeby stworzyć cyfrowego funta i tam współpracują z grami. Są no, niesamowite rzeczy się dzieją na Avalanche, także Solana, Avalanche, Chainlink i Arbitrum to są wasze, powinny być wasze podstawowe tutaj pozycje w portfolio. No ale wracamy do Utherverse. Jak widzicie, platforma będzie działać w taki sposób, że ludzie nawet nie będą wiedzieli, że integrują się z blockchainem. Będzie to w bardzo prosty sposób zrobione. Co ciekawe, ciekawe będzie, jak takie, taki właśnie metaverse, bo no żeby coś działało dobrze, to musi być cały świat w ten sposób, w ten sposób musi dążyć, nie? No i w sumie powoli w tym kierunku idziemy. Dlaczego? Ponieważ Apple będzie niedługo przedstawiał, no Meta już ma swoje okulary trzy D, tak? Apple będzie miał w przyszłym roku swoje okulary trzy D, które są super drogie, no ale wiadomo, jak to Apple robi, będzie wszystko zintegrowane ze wszystkimi aplikacjami na Apple. Więc mamy dwóch gigantów, którzy mają tutaj wejście właśnie w ten metaverse, w, ten wir-, w tą wirtualną rzeczywistość, które tutaj te firmy robią potężne kroki, żeby właśnie w tych wirtualnych światach działać.
Tutaj render odgrywa główną rolę, bo uwaga, pamiętajcie, że render ma partnerstwo z Apple, więc kto prawdopodobnie będzie renderował tą całą grafikę dla tych okularów? No właśnie render. Między innymi, nie wiadomo czy na wyłączność, ale podpisaną umowę z Apple mają, także render jest bardzo ważną tutaj, bardzo ważnym, ważną częścią układanki. Utherverse. Dostałem zaproszenie, żeby uczestniczyć w tej wersji beta, która jest teraz otwarta, zamknięta beta to jest, czyli tylko dla zaproszonych. Fajnie było już ten Utherverse widzieć, ale pewnie by nie sprzedawali tokenów przed. Chcą, jest sprzedaż tych tokenów właśnie jest teraz przed całym tym otwarciem całego tego metaversu dla publiki, więc wydaje mi się, że to dla wszystkich może być no nie lada zaskoczenie, kiedy ten token po, powędruje w górę i zacznie o nim, zacznie o nim być głośno, bo wtedy zaczną się o nim głośno reklamować. Oczywiście najlepszy moment na wejście w Utherverse było, jak sprzedawali oni swoje tokeny bezpośrednio ze strony, więc ci, co oglądają wszystkie nasze filmy, uwaga, wszystkie nasze filmy, jak tylko wrzucimy, czyli co? Mają subskrypcję, czyli co? Patrzą, co ja tam wrzucam, no wiedzieli i wtedy to było bardzo ryzykowne, bo za dużo nie było Utherverse. Teraz jak już jest ten Utherverse na Republice, to znaczy, że oni byli już sprawdzeni przez profesjonalistów i jest to bezpieczniejsze. Dlatego wydaje mi się, że te właśnie e, tutaj membershipy, te tutaj członkowska nie są najgorszą opcją na wejście. Można tokeny kupić, jak mówię jeszcze, na, na Republikę, nie mam pojęcia, po jakiej tam były cenie. A tutaj mamy tokeny za darmo i za, za membership, za którym będziemy mogli w tym świecie sobie pobiegać i podziałać. No bo taka przyszłość musi być, no ile można siedzieć na stronach internetowych. Strony internetowe to jest wynalazek lat dziewięćdziesiątych, a my jesteśmy trzydzieści lat później, prawie czterdzieści lat później, więc no musimy przejść w następny poziom. I widzimy, że i Apple, i Metaverse pchają nas ten, w ten, w ten nowy kierunek, więc wydaje mi się, że to jest, to jest coś, na czym Utherverse naprawdę może, jako platforma największa, jako platforma najbardziej zaawansowana, jako platforma, która ma patentów kroć, popatrzcie, nawet pokazują swoje patenty, właśnie patenty specjalnie skierowane pod Metaverse, czyli nie będzie prosto i nie będzie łatwo ich tutaj mm, skopiować po prostu. A skoro już są najwięksi, już są używani, to jak najbardziej poparcie. Nawet jakiś awatar kontrola oczu jest patent, zapatentowana, nie? Także no, no gościu wie, co robi, zabezpiecza się. No jest, jest to bardzo ciekawa opcja. Zalecam, żebyście się przyjrzeli temu, i bo według mnie może to być najlepsza, najlepsza opcja, jeśli chodzi o metaversy tutaj dla nas. Zwłaszcza że wchodzimy tutaj w momencie, gdy jeszcze tego metaversu na dobrą sprawę jest, ale nie ma, bo on, tak jak oni to sobie widzą, czyli na blockchainie, to nie ma. Także jak najbardziej tutaj możecie się zainteresować. Dobra, tu możemy zobaczyć prasę, jakie były artykuły o nich jeszcze. A widzicie, wszyscy o nich już pisali.
Połączenie technologii A I i metaversu. Ten Brian Shuster, czy założyciel, dostał siedem nowych patentów. Super realistyczny metaverse. No, także A I Authority to też jakaś strona z A I. No, no ostatnio ja widziałem na, na to był Bloomberg bodajże, albo bardzo taka znana platforma, co mówiła właśnie o tym, o tej wersji beta, która jest beta, closed beta teraz testowana. Ja będę chyba testował tą platformę, bo zostałem zaproszenie. Jeszcze nie mam update'ów, czyli na razie jeszcze nie działa ten, ten beta, chyba że maila tam od nich nie zobaczyłem, ale najprawdopodobniej jak coś będę wiedział, to Wam oczywiście powiem. Dlatego oglądajcie nas. Jeszcze raz subskrybujcie, łapka w górę i jak najbardziej zainteresujcie się metaversem Utherverse. Oczywiście obok, obok Star Atlas, który jest też fajny, oprócz innych takich typowo kryptogier. Tutaj mamy metaverse, który już istnieje, już działa, wchodzący na technologię blockchain, także dużo prostsza zagrywka, jeśli chodzi o, o nasze inwestycje. Oczywiście ten kanał nie jestem ani nie będę tutaj doradcą finansowym na tym kanale, to tylko się dzielę swoją władzą, chciałbym, wiedzą i przez to nie bierzcie tutaj moich sugestii jako żadnej, żadnej porady finansowej, ale róbcie swoje, uczcie się, szerzcie wiedzę o krypto i o blockchainie między swoimi znajomymi. Jest jeszcze czas, te główne ruchy zaczną się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Więc jak Wam się uda jeszcze kogoś zgarnąć do krypto, żeby zobaczył, zainwestował, pobawił się, to jeszcze macie szansę mu powiedzieć to w dobrym czasie, gdzie powinien dobrze zarobić i będzie Wam za to wdzięczny, bo dużo ludzi nie wie, nie wie, nie wie, co traci i to Wasze zadanie, jako tych, którzy oglądają nasz kanał, jest to, żeby poinformować swoich znajomych, swoich ulubionych kumpli, koleżanki, rodzinę, no żeby zobaczyli na tą możliwość, bo to może być jedyna na świecie możliwość poprawienia swojego bytu finansowego, a przy okazji nauczenia się czegoś, co ludzie będą na co dzień robić w przyszłości. To tyle. Pozdrawiam i do następnego.